<laughs> Straciłam wątek. Absolutny nude. O, sorry, nie sorry. Hmm. Hej, dzień dobry. Dacie wiarę, że mamy już kwiecień? Oczywiście nie możemy inaczej zacząć ulubieńców niż robiąc za internetowy kalendarz. Także czas najwyższy podsumować sobie miniony miesiąc pod względem kosmetycznym. Pokażę Wam dzisiaj kosmetyki z marca, które najbardziej mnie zachwyciły i po które sięgałam najczęściej. Dzisiaj będzie głównie cera. Stawiamy na cerę, ona jest bardzo świeża, dopracowana, rześka, lekka, no i taka typowo wiosenna, ale jest też kilka innych elementów, a ponieważ to są ulubieńcy w akcji, to wszystkie kosmetyki będą pokazywane w trakcie nakładania, no i powstanie też taki makijaż. Ciekawa jestem, czy jesteście w stanie obstawić, jakie kosmetyki miały swój udział w tym makijażu. No i nie da się ukryć, że jestem bardzo opalona. Ale o tym też będzie dzisiaj w filmiku. Mało tego, pokażę Wam dzisiaj dokładnie, jak osiągam taki efekt i to jeszcze w trakcie snu. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, to rozsiądźcie się wygodnie, weźcie coś do jedzenia, do picia i zapraszam do oglądania dalej. Zaczynamy niby od pielęgnacji, ale też nie do końca, bo to jest taka właśnie kategoria pomiędzy pielęgnacją a makijażem, bo chodzi o samoopalacze. Ta część filmiku jest sponsorowana przez TanExpert, czyli moją ulubioną markę samoopalaczy, ale to jest też idealny moment, żeby Wam przypomnieć o moich ulubieńcach, zwłaszcza jeżeli macie skórę suchą. TanExpert ma moje ulubione samoopalacze i ja się tej marki trzymam. Słuchajcie, ja nie mam wyłączności na TanExpert, ale próbuję innych kosmetyków na rynku tego typu i one są dla mnie dziesięć na dziesięć, więc nawet nie mam Wam niczego innego do polecenia, tak wiecie, sama od siebie. Ta pianka z linii ekskluzywnej New Definition jest ideałem dla cery suchej. W trakcie noszenia nie wysusza skóry i bardzo ładnie schodzi. Ja mówię, że ona tak po prostu, wiecie, stopniowo się robi coraz jaśniejsza ta skóra. Nie ma takiego efektu takich, wiecie, kropeczek i ona się nie ściera jakoś w jednym miejscu, tylko po prostu nagle się orientuję, że jestem bledsza. Dzisiaj też przetestujemy nowości do samoopalania, które jak już widać na załączonym obrazku też się fajnie sprawdzają. I to są od razu kremy, które mają w sobie samoopalacz, ale też i właściwości pielęgnacyjne. I to są tak jakby dwa stopnie opalenia twarzy. Tutaj mam The Cream Light, czyli krem o delikatnym efekcie opalania i The Cream Medium, czyli krem o średnim efekcie opalania. I my sobie dzisiaj nałożymy też ten ze średnim efektem. I jeśli chodzi o suchą teorię, to już wszystko. Chodźcie, pokażę Wam, jak aplikuję samoopalacz. Realistyczna aplikacja samoopalacza, czas start. Mam czystą, suchą skórę, dopiero co wyszłam z kąpieli i to jest właśnie skóra, na którą chcemy nakładać samoopalacz, czyli bez żadnego balsamu. I ja dzisiaj nałożę sobie ten cream medium, czyli ten, który ma opalać w średnim stopniu. To jest krem, który oprócz tego, że ma samoopalacz w sobie, to zawiera takie składniki jak pantenol, skwalan i kwas cytrynowy, czytam ze strony producenta, które mają pomóc w utrzymaniu nawilżenia, elastyczności i poprawieniu tekstury skóry. I ja zacznę od nałożenia kremu pod oczy. To jest krem bez samoopalacza, bo właśnie nie chcę na ten obszar jakiejkolwiek opalenizny. Wiecie, przeważnie chcemy rozjaśnić okolice pod oczami i wokół oczu. Mamy tutaj szklany słoiczek i jest pięćdziesiąt mililitrów pojemności.
To jest ciekawe. Nałożę go sobie dokładnie w taki sam sposób, jakbym nakładała krem z kropelkami samoopalającymi, czyli właśnie uważam przy brwiach, co według mnie oznacza, że muszę po prostu dokładnie tutaj to rozblendować. I uwaga, przy linii włosów. A krem w ogóle pachnie bardzo ładnie. Nie czuć tutaj żadnego samoopalacza. Idę teraz umyć ręce i przechodzimy do aplikacji pianki samoopalającej na ciało. Ja dzisiaj będę używać New Definition i będę ją nakładać tą rękawicą. Ogólnie wszystkie kosmetyki do opalania, których dzisiaj używam, pochodzą z tej linii ekskluzywnej. W tej linii ekskluzywnej, oprócz New Definition, jest jeszcze pianka The One i ta bardzo się od tamtej różni. Ja teraz będę Wam mówić i przy okazji będę się opalać, co nie jest łatwe. Największa różnica polega na tym, że New Definition ma delikatniejszy kolor wstępny. Ta The One rzeczywiście ten kolor wstępny ma dość ciemny. I ja chyba powoli dorastam do tej decyzji, żeby powiedzieć w końcu, że New Definition jest moją ulubioną. Właśnie z tego względu, że jest bardziej wyrozumiała dla suchej skóry. Tutaj również jest zastosowana ta technologia anti-stickiness, czyli po aplikacji pianka się nie klei. Natomiast musimy poczekać troszkę dłużej w porównaniu do innych pianek TanExpert, ale ja za to ją kocham, bo mogę sobie wtedy wszystko elegancko dopracować. A ja ogólnie z aplikacji samoopalacza robię cały rytuał, więc mi ten dłuższy czas nie przeszkadza, wręcz jest na moją korzyść. Zapytacie, co mam na myśli mówiąc o dłuższym czasie wysychania. Ja bym powiedziała, że to jest jakieś piętnaście dwadzieścia minut. W porównaniu do innych pianek TanExpert, które wysychają w ciągu <laughs> poniżej pięciu minut, to jest to wydłużony czas, ale i tak uważam, że to jest dość szybki moment, taki akurat wystarczający na właśnie większą zabawę, na jakieś większe dopracowanie, czy to dłoni, czy ogólnie, wiecie, całego ciała. Ta rękawica też jest ogólnie mistrzowska do aplikacji samoopalacza, to jest totalnie bezproblemowe i wiecie, wszystko jest gładkie i rozblendowane. A ja nakładam to w ten sposób, że dojeżdżam tutaj do dłoni, robię sobie tak jakby bladą rękawiczkę, a same dłonie zaraz będę opalać płatkiem kosmetycznym. Robię kleksa na takim płatku dużym kosmetycznym, odbijam i jedna strona będzie na jedną dłoń, druga na drugą. Przeciągam sobie po tej dłoni, to jest ciężko już zrobić przed kamerą, bo muszę teraz patrzeć do lustra, żebyście wy widzieli. Także w ten sposób po prostu dopracowuję całe dłonie. No i po dłuższej chwili zabawy z wacikami dłonie też mamy opalone. Wszystko jest spójne oprócz twarzy, no ale zobaczymy, jak twarz się opali. Ja w takim stanie idę teraz spać. A następnego dnia budzimy się w takim stanie. Wyglądam, jakbym przez noc poleciała gdzieś na Majorkę.
Uwielbiam. Zobaczcie, jakie to jest wszystko bezbłędne. I ja sobie ogólnie lubię tak na samym początku dość mocno opalić dłonie, bo ja dzisiaj, wiecie, i tak będę te dłonie myć pięćdziesiąt razy, więc one mi się najszybciej zmywają. No i jak się okazuje, ten krem średnio opalający też jest strzałem w dziesiątkę. Jestem w szoku. Zobaczcie, jak pięknie wygląda ta cera. I w sumie dość mocno jest opalona twarz. Nawet mi się wszystko wyrównało. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz miałam w tym samym odcieniu twarz i resztę ciała, a przynajmniej dekolt. No masakra. Pięknie to wygląda. Jestem pod wrażeniem. Nawilżenie jest takie odpowiednie. Jakbym miała taki okres, że mam przesuszoną skórę, to pewnie byłoby mi za mało nawilżenia. Natomiast w tym momencie skóra jest w dobrym stanie, więc nie czułam żadnej suchości. No i pięknie to wygląda. Nie czuję też żadnego zapachu samoopalacza. Aha, no i jedna ważna informacja, ja już jestem po porannym prysznicu. Także rano zmywamy ten kolor wstępny i ogólnie przez cały dzień jeszcze ta opalenizna się będzie rozwijać, więc ja zawsze się samo opalam tak dwa dni przed wydarzeniem, na którym chciałabym wyglądać jak najlepiej. Czyli jak na przykład chciałabym na sobotę być opalona, to właśnie w czwartek nałożyłabym samoopalacz. Uwielbiam ten stan. No i jak macie ochotę dołączyć do mojego klubu opalonych wiosną bez ingerencji słońca, to też zachęcam do zaopatrzenia się w te produkty. Zostawię Wam oczywiście w opisie pod filmem linki do wszystkich tych kosmetyków, ale też pamiętajcie o kodzie, który daje Wam dwadzieścia procent rabatu. To jest kod maxi dwadzieścia i on daje Wam dwadzieścia procent na wszystkie produkty do użytku domowego, łącznie z tymi już przecenionymi, także rabat może być nawet większy niż dwadzieścia procent. Dla mnie naprawdę to jest wręcz pianka stworzona dla mnie. No to jak już jestem pięknie opalona, to możemy przejść do makijażu. Nie wiem, no ja jestem z tego pokolenia, które lepiej się czuje, jak ma na sobie kolor. No nic nie poradzę, taką zakodowaną głowę. I zaczniemy od podkładu oczywiście, bo jeżeli chodzi o pielęgnację, to niczego nie mam, mam do pokazania. Testuję co prawda jeden krem do twarzy i jedną wcierkę do włosów, ale jeszcze potrzebuję chwilę, żeby się utwierdzić w tym, że są na pewno super. My przechodzimy do podkładu i dwa podkłady mi się bardzo spodobały w minionym miesiącu. Po pierwsze jest to ten podkład z Kylie, naprawdę bardzo fajny, tylko no przez wczorajszą aplikację ja nie mogę go dzisiaj użyć, ale mogę użyć czegoś innego. Natomiast jeżeli chodzi o ten podkład z Kylie, to też ma średnie krycie, bardzo ładnie, naturalnie na twarzy wygląda i super się nosi, także on dołącza po prostu do tej kolekcji podkładów na co dzień, które bardzo lubię. Ale w minionym miesiącu zrobiłam też test marki i było to Catrice i bardzo się polubiłam z tym podkładem Tinted Serum Foundation. Tylko że w polskim asortymencie, wiecie, takim w drogerii, to był najciemniejszy kolorek, czyli zero czterdzieści N, ale <laughs> wlazłam później na stronę Catrice Online i zamówiłam sobie ciemniejsze kolory i to są już naprawdę ciemne kolory. I tutaj mam siedemdziesiąt pięć C i sześćdziesiąt pięć N i chyba ten jaśniejszy dzisiaj nałożę, ale cieszę się właśnie, że je zamówiłam, bo będę mogła się nimi pocieszyć, nawet wiecie, latem. Ten siedemdziesiąt pięć C jest już taki dość czerwony i on będzie dla mnie idealny właśnie jak będę, wiecie, gdzieś po wakacjach i będę już po normalnym słońcu. Także na dzisiaj sześćdziesiąt pięć N wjedzie, ale to nie wszystko, bo w tym teście Catrice też się polubiłam z korektorem Cover and Care, także oba te produkty też wdrożyłam do, wiecie, mojego codziennego makijażu i w minionym miesiącu się bardzo z nimi polubiłam. Także oba wylądują zaraz na twarzy. Tej sztuki, w sensie tego koloru, jeszcze nie używałam. O, ale będzie perfect match. No, pamiętajcie, że tutaj jeszcze wjedzie korektor, także naprawdę będzie ideolo. I ten podkład pachnie dokładnie tak samo, jak pachniał ten podkład z Wet n Wild. I w sumie wykończenie też jest bardzo podobne, bo to jest podkład, który wygląda ekstra naturalnie. To jest taki, taka skóra w płynie, on ma takie, powiedzmy, lekkie do średniego krycie, czyli właśnie wszystkie jakieś tam piegi czy pieprzyki naturalnie występujące na twarzy w dalszym ciągu przebijają, ale skóra wygląda taką nawilżoną, taką mięciutką, taką sprężystą. Naprawdę coś pięknego. Kolejnym ulubieńcem jest też gąbeczka z Eveline. To jest ta nowa gąbka fioletowa, która dołączyła do serii Better Than Perfect. Ona jest super mięciutka. No i ostatnio właśnie cały czas tylko ją, wiecie, używam, myję, używam, myję, używam, myję. No dobra, zapomniałam o jednej rzeczy, <laughs> że ten podkład trochę ciemnieje. <laughs> Wiecie, no tego koloru jeszcze nie używałam, ale spokojnie, wszystko się wyrówna. Zaraz się, wiecie, jeszcze wymodeluję korektorem, także będzie git. I zaczniemy od samej okolicy pod okiem. I to jest korektor Cover and Care w odcieniu zero pięćdziesiąt pięć C i jego też dorwałam tam właśnie na stronie Catrice. No i teraz sobie już go nałożymy tak do modelowania. A zaraz jeszcze nałożę oczywiście moje pudry, bo to, że moja kolekcja jest moim ulubieńcem, to jest, wiecie, takie everlasting, to jest przyjęte za pewnik i to się nie zmieni, no bo w końcu stworzyłam te produkty, więc wiadomo, że są moimi ulubionymi, ale też właśnie ten puder do twarzy jest trochę rozjaśniający, bo ma mi posłużyć też do takiego, wiecie, typowego bakingu. Także zaraz naprawdę wszystko będzie wyglądało picobello. No ale ta gąbeczka też jest naprawdę super. Bardzo mięciutka. Wydaje mi się, że to jest najbardziej miękka gąbka z Eveline, gdzie tamte poprzednie też są spoko, tylko że tutaj jeszcze dodatkowo do niej przyciąga mnie ten klasyczny kształt, bo to jest najbardziej uniwersalna forma, wiecie, taka, no nie bez powodu pierwszy Beauty Blender wygląda właśnie w ten sposób, bo możemy zarówno korektor nałożyć, jak i róż kremowy, czy cokolwiek innego i nie ma jakichś krawędzi, które by nam w tym przeszkadzały. Ja jeszcze dodatkowo lubię, jak jest jajko i tylko z jednym ściętym boczkiem, to wtedy też na przykład do bakingu można użyć, ale no taki, takie standardowe jajko też zawsze jest na plusie. No i lecimy z pudrami. Tutaj ogólnie będzie sporo ulubieńców takich, wiecie, z całego miesiąca z innych marek, ale elementy, które nie są z innych marek, będą z mojej kolekcji.
No bo czego by się innego spodziewać. No i też pomyślałam, że przy okazji pokażę Wam trochę blasków i trochę cieni właśnie z tej palety jaśniejszej, ten Dusk Lover. Tylko nie mogę użyć duo do modelowania, no bo dzisiaj jestem naprawdę bardzo ciemna, więc ten bronzer i ten rozświetlacz nie, nie wyglądałyby na mnie dobrze, byłyby dla mnie za chłodne. Natomiast cienie właśnie z tej jaśniejszej palety Wam pokażę. Zresztą na stronie Brush Up jest sesja, w sensie zdjęcia z sesji są um, takiej um, na potrzeby właśnie marki. Jak ja uwielbiam ten puder, to jest po prostu masakra. Ale żebym ja się nie zagalopowała, bo mamy dzisiaj też kremowe konturowanie, także dzisiaj tylko utrwalę sobie środek twarzy tym pudrem pod oczy. I coś chciałam powiedzieć, ale straciłam wątek. A, już wiem, na stronie brush up cosmetics kropka com jest też na zdjęciach Julka, czyli modelka o jaśniejszej karnacji, o innym typie kolorystycznym i na niej właśnie na sesji używana była ta jaśniejsza paleta, także też przy okazji możecie zobaczyć, jak to wygląda na innej osobie. A zresztą te makijaże, które są na Julce wykonane, jeden jaśniejszy, drugi ciemniejszy, też wykonała bardzo zdolna wizażystka Magda Zdrojewska, którą też pozdrawiam. Tadam! No i mówiłam, że wszystko się jeszcze wyrówna. Już nie jestem pomarańczowa. I to jest to, co też Wam pokazywałam, albo o czym Wam mówiłam w poprzednim filmiku, że nawet jak byłam bardzo opalona po Zanzibarze albo po <laughs> piance samoopalającej, to też w dalszym ciągu mogę używać tego samego jednego odcienia pudru pod oczy, co mnie osobiście bardzo cieszy. I też przez ten specyficzny odcień pudru, nawet przy ciemnej karnacji nie ma, wiecie, białego nalotu, tylko właśnie jest rozjaśnienie, ale nie takie, wiecie, takie chłodne rozjaśnienie, które nie będzie wyglądało dobrze. Na usta nałożę sobie błyszczyk zero trzy, który w tym momencie będzie dla mnie bardzo jasny. <laughs> No właśnie, to też w tym momencie, jak się teraz tak przyciemniłam, to idealnie pokażę, jak dany kolor może różnie wyglądać na jednej osobie. Nałożę go teraz, żeby mieć po prostu nawilżenie w trakcie filmiku, ale w tym momencie to jest taki absolutny nude <laughs> na twarzy. I nie, żebym potrzebowała jeszcze się przycieplić, ale następnym ulubieńcem są te płynne bronzery z Eveline. I ja się polubiłam z tą podwójną mieszanką, znaczy z mieszanką obu kolorów. Jeden jest jaśniejszy, troszkę chłodniejszy, drugi jest cieplejszy i w sumie nie wiem, czy właśnie w tym momencie, jak jestem taka ciemna, to nie wystarczyłaby mi ta dwójka i nałożę go tutaj na policzki i na żuchwę, no bo na czoło pójdzie normalnie pudrowy bronzer. Zaczniemy skromnie od tego ciemniejszego, cieplejszego odcienia, czyli zero dwa. I właśnie to, że już od razu nakładam go w pierwszej kolejności na skórę, już powinno Wam dużo powiedzieć, że ta konsystencja jest na tyle przyjemna i taka właśnie bardzo plastyczna, że można sobie pozwolić na nałożenie go bezpośrednio na twarz. Nie trzeba go właśnie najpierw rozpracowywać, żeby, wiecie, lepiej sobie z nim poradzić. Jest bardzo wdzięczny. I to samo tutaj.
No i tak jak Wam ym, wróżyłam, <laughs> tak jak Wam mówiłam w filmiku z testem tych nowości z Eveline, że jeżeli będzie tutaj taka sama pigmentacja, konsystencja i wiecie, aplikacja jak przy różach płynnych, no to wróżę wielki hit. No i ku mojemu, może nie zaskoczeniu, ale ku mojej radości, tak właśnie jest, że one się właśnie tak samo przyjemnie aplikują i ogólnie praca z nimi jest czystą przyjemnością. Tak samo jak w przypadku tych płynnych różów z Eveline. Jak nie będę uważać, to skończę dzisiaj z takim modelowaniem twarzy, jak w filmiku z odwzorowaniem technik Scotta Barnesa. Także muszę się tutaj trochę, wiecie, zacząć ograniczać, ale myślę, że i tak sobie nałożę jeszcze ten puder, ten satynowy do twarzy z mojej kolekcji tutaj na policzki, bo tu jest mi coś jeszcze trochę ciemno, więc do aplikacji bronzera kremowego zostawię to jeszcze bez pudru, ale zaraz się jednak troszkę jeszcze potrzebuję delikatnie rozjaśnić. Wiecie co, ja ostatni raz tak opalona byłam w styczniu, po powrocie właśnie z Zanzibaru. To jest masakra, jaką ta pianka ma moc. Ale też fakt faktem, że Everina w minionym miesiącu wypuściła bardzo dużo dobrych kosmetyków. Ten puder pod oczy od nich też jest fajny, tylko wiecie, no ja jestem stronnicza, ja jestem zakochana po prostu do granic możliwości w tym moim pudrze pod oczy. Taka jest różnica między tymi dwoma pudrami, że ten z Eveline jest bardziej matowy, a tutaj jest trochę więcej takiej satyny. Ja wolę, jak jest trochę więcej blasku, bo na mojej skórze pod oczami to wygląda po prostu, no właśnie nie wygląda sucho. Jest taka, taka wiecie, bardziej świeżość zaaplikowana. Więc ja mówię, ja jestem stronnicza, ja jestem <laughs> matką tego pudru, więc dla mnie on jest numerem jeden. O. Kinie bardzo korci, żeby wejść mi dzisiaj na kolana. I tutaj <laughs> wręcz, wiecie, gadałam z nią przed chwilą, żeby zajęła się czymś innym, ale jak widać ma parcie na szkło. Ach, te dzieci. Lecimy z rozjaśnieniem, czyli nakładam ten puder satynowy do twarzy. O, tak, <laughs> zdecydowanie. Umalowałam sobie brwi, tutaj wjechał standardowy zestaw, czyli cień z Anastazji w odcieniu Dark Brown. Często mnie pytacie, jaki to jest kolorek. To jest Dark Brown, sama o tym zapominam. Żel do brwi z Physicians Formula i pisak z Pierre René i to też był kolor Dark Brown. I na czole też się pojawił bronzer i to jest ten ciepły bronzer z paletki Sun Chaser. I zaraz przejdziemy do kolejnego ulubieńca, jakim jest pisak do piegów, <laughs> który dzisiaj też właśnie do tej opalenizny będzie pasował idealnie. Ale powiem Wam, że ja sama jestem w szoku, jak bardzo jestem dzisiaj opalona. Znam ten samoopalacz wzdłuż i wszerz, ale i tak potrafi mnie zaskoczyć. Zaraz będą piegi, ale najpierw sobie nałożę konturówkę numer trzy na usta, czyli tę najciemniejszą brązową, bo ten błyszczyk jest piękny, ale sam w sobie na mojej obecnej opaleniźnie jest za jasny i denerwuje mnie to w podglądzie. O.
A na mnie w tym momencie czwórka będzie idealnym nudziakiem. Hmm. I chociaż w minionym miesiącu testowałam kilka matowych pomadek w płynie, które były fajne i były, wiecie, obiecujące, to ja bardzo rzadko po matową pomadkę w płynie sięgam tak na co dzień. Ja na co dzień wolę jednak ładny kolor i komfort noszenia i właśnie błyszczyki i konturówki robią to dla mnie idealnie, a takie ultra trwałe konsystencje, czy na przykład, wiecie, te winylowe z Maybelline, to jest dla mnie wybór w momencie, kiedy wiem, że potrzebuję od rana do wieczora mieć umalowane usta i nie będę miała okazji, ani nie będę miała głowy, żeby sprawdzać, jak te usta wyglądają. Natomiast tak na co dzień to dla mnie konturówka i błyszczyk królują. No dobra, już mi lepiej. No to piegi. Dzisiaj jest sporo ulubieńców z Eveline, dlatego że po prostu w zeszłym miesiącu wypuścili bardzo dużo nowości. To nie jest lokowanie Eveline, po prostu lubię te produkty. I często się właśnie pojawiają w makijażu, zwłaszcza takie elementy jak pisak do piegów. Podoba mi się to, że on jest taki spiczasty, bo to oznacza, że jak przechodzimy do robienia sobie piega, to on za każdym razem odbije się trochę inaczej i ten kształt będzie taki, wiecie, organiczny, że to nie jest taka idealna kropka, bo piegi nie są idealnymi kropkami. A jak mnie oglądacie już jakiś czas, to wiecie, że dla mnie opalenizna plus lekko kryjący podkład plus piegi to jest po prostu połączenie idealne. On jest też taki trochę półtransparentny. Jakbym go miała porównać właśnie do pisaka z Bell na przykład, to ten z Bell jest trochę mocniej pigmentowany. Więc jak na przykład wiecie, że trochę przesadzacie z tymi <laughs> piegami albo wolicie delikatniejszy efekt, to on będzie dla Was idealny. No ja go lubię tak czy siak. Lubię ten z Bell i lubię ten. Według mnie, jeżeli jest tylko po prostu nie pełno kryjąca formuła i jeżeli końcówka nie jest kuleczką, no to mamy idealny przepis na takie dość naturalnie wyglądające piegi albo bardzo naturalnie wyglądające, zależy od tego, jak je umalujemy. No to co, przechodzimy do różu i rozświetlacza i tutaj będą te z mojej palety, bo z tej kategorii nic nowego specjalnie mnie nie zauroczyło. No i opalenizna plus dużo różu to też jest jeden z moich ulubionych tematów w makijażu. Kocham. I na wierzch ta piękność. Zaraz sobie też nałożę jeszcze na dekolt, bo jak żeby inaczej. No i właściwie większość makijażu mamy już załatwioną, teraz brakuje nam jeszcze tylko makijażu oczu i myślę, że to jest idealny moment, żeby Wam pokazać w akcji tę brązową kredkę, czyli zero dwa Bronze i nałożymy ją na linię wodną, ale najpierw zrobię sobie jakiś szybki makijaż tymi cieniami z palety Sunshade, nie, Dusk Lover, to jest ta jaśniejsza Dusk Lover, bo tutaj też są kolory, które właśnie przy ciemniejszej karnacji będą idealnie działały, na przykład ten jest boski, to jest taki Złoty, opalizujący trochę na brzoskwinie. On jest o, obłędny. I użyjemy sobie też kolejnego ulubieńca, jakim jest maskara. I sorry, nie sorry, <laughs> to jest też maskara z Eveline. W zeszłym miesiącu wyszła nowość Wonder Match. To jest maskara, która jest, może dlatego mi się właśnie podoba, bo jest bardzo podobna do tuszu z Maybelline tego Sky High. Dlaczego ja tej nazwy nie mogę zapamiętać? Pod tym względem, że właśnie utrzymuje skręt, jest bardzo czarny, precyzyjna szczoteczka ułatwia malowanie. I też mam wrażenie, że on jest taki tubujący, bo jak, go, jak się go zmywa, to takie, wiecie, właśnie bardzo wyraźne kawałki tego tuszu schodzą, a przeważnie takie zwykłe tusze, które tych, tych tubek na rzęsach nie robią, po prostu się rozpuszczają. Więc ym, też może z tego właśnie powodu mi się tak podoba. I zacznijmy może od tego najciemniejszego cienia, bo chciałam nałożyć ten, ale obawiam się, że on będzie dla mnie dzisiaj za jasny, a jednak chciałam trochę ten zewnętrzny kącik przyciemnić, więc zaczniemy od tego najciemniejszego brązu, ale postaram się go tak nałożyć racjonalnie, w sensie, żeby nie zajął całej powieki. Może mi się to uda. Może to jest ten dzień, kiedy zaznam umiaru. A nabieram mniej cienia na pędzel, więc go będę tak stopniowo budować, bo nie chcę sobie robić obsypki już. No, może, może dzisiaj to jest ten dzień, kiedy w końcu będzie umiar. I od razu go blenduję. To jest ogólnie taki, wiecie, neutralny brąz. Natomiast na mnie, gdzie ja teraz jestem ekstremalnie ciepła, on po rozblendowaniu wygląda na tak delikatnie wręcz wpadający w fiolet, nie? No właśnie dlatego nie chcę dzisiaj używać bronzera z jasnej palety, bo wiem, że wyjdzie na mnie nie do końca dobrze. Dobra, skończ blendować ten ciemny cień, już wystarczy. No i weźmiemy ten następny w kolejności. Tym samym pędzlem. Trochę cofnę ten ciemny brąz i go rozblenduję. A na pozostałą część powieki nałożę ten brzoskwiniowy blask, czyli ten. To jest ogólnie chyba mój najbardziej ulubiony blask ze wszystkich z obu palet. Bo to jest taka właśnie brzoskwinka i on ma bardzo dużo takich iskrzących um, drobinek, takich wiecie, no iskierek dosłownie. Dojadę do wewnętrznego kącika. A ponieważ na linię wodną chcemy nałożyć dzisiaj brąz, to muszę tutaj wrócić trochę więcej ciepła. I taka jest różnica między odcieniami, zobaczcie, tych brązów, takich przejściowych brązów, więc teraz nałożę ten ciepły z palety Sun Chaser na dolną powiekę i trochę powyżej załamania powieki.
Bo widzieliście na środku powieki, jak jasny dzisiaj na mnie wychodzi ten średni brąz z Dusk Lover. To co? To nie miał być ciemny makijaż? Hmm. Oh well. To jak to się mówi na Instagramie ostatnio, czy umiar jest z nami w pokoju? Zrobię pół kreski kredką numer trzy. Znowu gadanie i malowanie. Niektóre elementy są trudniejsze do wykonania na wizji. I wszystko rozciela, rozcieram, rozcielam pędzlem numer trzydzieści jeden. No i na linię wodną zero dwa, czyli bronze. I maluję, zawsze robię tak, że maluję linię wodną i też wchodzę od razu między rzęsy, żeby też tę przestrzeń międzyrzęsową zapełnić. I biorę pędzelek i tę przestrzeń międzyrzęsową jeszcze blenduję. I standardowo wyciągam wewnętrzny kącik do przodu, czyli wywijam linię wodną, tak jakby. No i jak nadgonimy pracę na drugim oku i dodamy rzęsy, to tak wygląda skończony makijaż. Rzęski, które dodałam, to są takie trzy czwarte w sumie i to jest marka Eylure i one się nazywają Light and Wispy. Jak znajdę jakiegoś linka, to też Wam je zostawię w opisie. Tak bardzo naturalnie wyglądają, w sumie to jedynie wydłużają nam ten zewnętrzny kącik. No ale mówię, no ten blask, ten brzoskwiniowy blask z paletki Dusk Lover to jest mój absolutny ulubieniec. On tak iskrzy, on jest tak przepiękny, że miałam nie lada dylemat, czy go nie umieścić w obu paletach, ale no koniec końców, wiecie, <laughs> musiałam jakąś decyzję podjąć. Także tak to wygląda. Czy mam jeszcze ochotę spyskać się na koniec mgiełką? No mam. Muszę to zrobić. No ja od tej mgiełki to jestem naprawdę uzależniona. Odkąd ona była już dopracowana, to mam wrażenie, że żaden makijaż nie jest kompletny, jeżeli się chociaż raz albo dwa razy nie spryskam. A, i na dekolcie też nałożyłam sobie ten sam rozświetlacz z paletki Sun Chaser, także ogólnie dzisiaj tak na zmianę obie były grane. No i słuchajcie, tak wygląda skończony makijaż. Było oczywiście, że były elementy z mojej kolekcji, ale ja ich używam nieprzerwalnie od jakichś, nie wiem, sześciu miesięcy właśnie. I te elementy, które gdzieś tam były nakładane poza kadrem, których nie widzieliście albo których nie testowałam w danym filmie, to były elementy mojej kolekcji. No i oczywiście te ulubione kosmetyki, które Wam teraz też pokazałam, właśnie ten podkład z Catrice, ten korektor z Catrice. No, wygląda to wszystko przepięknie. Także jak zawsze w opisie pod filmem zostawię Wam pełną listę kosmetyków, o których dzisiaj mówiłam. Mam nadzieję, że znaleźliście coś dla siebie. No i też ciekawa jestem, jakich Wy macie ulubieńców z marca.
Naprawdę nie chce mi się wierzyć, że mamy już kwiecień, bo po kwietniu zaraz jest maj, a maj to jest mój miesiąc urodzinowy. Jeśli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną czas, proszę Was o zostawienie kciuka do góry i przypominam o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają, zawsze w środę i zawsze w sobotę. Na przykład ostatnio pojawiły się takie dwa filmiki. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!